Czym jest nuclear sharing, czyli udostępnianie broni atomowej państwom, które tego typu środków nie posiadają? I tutaj musimy sobie zapamiętać, że oczywiście jest to w ramach NATO i tutaj tym dawcą tego wyposażenia, tak to nazwijmy, są Stany Zjednoczone Ameryki Północnej. No, oczywiście Stany Zjednoczone. I jest to program, który rozpoczął się w latach 50., kiedy to stwierdzono, że należy wzmocnić niektóre z tych państw, które nie posiadają broni atomowej, żeby mogły one w skuteczny sposób bronić się przed atakiem z strony Układu Warszawskiego. I w ramach tego nuclear sharing zostały udostępnione takim krajom jak Niemcy, Holandia, Belgia, Włochy i Turcja bomby atomowe serii B61. Obecnie są to bomby serii B61 i w tych krajach znajduje się około 100 takich bomb. Pamiętajmy, że od lat 50. tutaj nie zwiększyła się ta liczba państw, które mają te środki udzielone. I my, gdybyśmy się na to zdecydowali, bylibyśmy chyba pierwszym takim państwem, które się na to decyduje. Powiedziałem na początku, że tylko Stany Zjednoczone stosują taką taktykę, takie wypożyczanie swoich bomb. O tym, czy to jest wypożyczenie, czy nie, za chwilę, ale ostatnio coraz więcej mówi się o Francuzach. O Francuzach, o których mamy troszkę często mylne wyobrażenie, a oni, kiedy trzeba, no potrafią zachować się tak, jak trzeba. Gdy jest to w ich interesie, wtedy myślę, że nawet ten nuclear sharing, czy też chronienie naszego terytorium z ich strony mogłoby być wykonywane w bardzo skuteczny sposób. Jak zawsze zaproszę Was do wsparcia kanału, czy to poprzez funkcję, a nie, nie ma tych funkcji, przepraszam, bo niestety kanał ma się w takiej sytuacji, w jakiej się ma. Jeśli ktoś potrafi rozwiązywać problemy oskarżeń pewnego typu co do kanałów, które pojawiają się bardzo często, szczególnie tych takich omawiających sprawy okołomilitarne, to zapraszam do komentarzy, jeśli możesz mi pomóc. Ale zapraszam do wsparcia, między innymi z tego powodu, czyli oczywiście Patronite, Buy Coffee. Zapraszam też do oceniania, komentowania i na live'a. Piątek, 21, wtedy możemy sobie porozmawiać tak o różnych tematach. Ale kontynuujmy dzisiejszy temat. Ale teraz przejdźmy do tego, że po pierwsze, te bomby mogą być przenoszone, jeśli chodzi o nas, tylko przez samoloty F-16.
Inne nasze samoloty nie posiadają takich zdolności. I gdy mówimy o nuclear sharing, oznacza to, że te bomby są wypożyczane, ale one nadal należą do Stanów Zjednoczonych. I użycie jej nie jest w naszej domenie. Nawet gdybyśmy się stali członkiem nuclear sharing, to tutaj decyzja musi zapaść o wiele wyżej. To nie jest tak, że my możemy ich używać samodzielnie. Po pierwsze, ich użycie musi być zatwierdzone przez Nuclear Planning Group, czyli ta decyzja musi być podjęta wspólnie. Czyli wszystkie państwa NATO z wyjątkiem Francji. Francja chyba nie należy do tego Nuclear Planning Group. Muszą podjąć decyzję, że dojdzie do wykorzystania tej broni. No i tutaj tym głównym, który się musi zgodzić, są Stany Zjednoczone. Więc to nie jest tak, że my będziemy mieć jakiekolwiek prawa do samodzielnego wykorzystania tych bomb. Nie. Tutaj musimy posiadać zgodę i użyć ich w taki sposób, w jaki nam zostanie to pozwolone. Więc nuclear sharing to po prostu posiadanie przez nas głowic w specjalnych magazynach, w specjalnych bazach, które muszą spełniać wiele wymagań. Musimy należeć do specjalnych programów planowania użycia tych broni, zabezpieczenia tych broni. Nasi piloci muszą przechodzić przeszkolenie, nie tylko piloci, ale to jest naprawdę o wiele, ale to jest naprawdę o wiele szerszy temat. I gdy dojdzie do takiego zagrożenia, że tego typu środki muszą być wykorzystane, żebyśmy mogli je użyć, musimy dostać zgodę. To nie wygląda w ten sposób, że będziemy mogli je sobie wyciągnąć z magazynu, a jeśli nawet nam się to uda, to ich nie uzbroimy. Więc tutaj pierwsza sprawa. Nuclear sharing nie polega na tym, że w nasze ręce są oddane głowice i my możemy z nimi robić, co sobie żywnie chcemy. To tak nie wygląda i nigdy nie wyglądało w przypadku żadnych z tych. Nigdy to tak nie wyglądało, no i teraz tym bardziej nie będzie tak wyglądało. Gdzie jest zysk? Ponieważ tutaj wiele osób się zastanawia, że no, możliwości ograniczone, koszta wysokie, no musimy zbudować bazy, magazyny, szkolić ludzi, płacić za wiele rzeczy. To nie jest za darmo. Nigdy nie było i nigdy nie będzie. To tak oczywiście nigdy nie wyglądało. I wiele osób nie widzi w tym w ogóle zysku. Zysk jest jak najbardziej, tylko to wszystko zależy od formy, jaką uda nam się uzgodnić. Po pierwsze, gdy na naszym terenie będą znajdować się tego typu środki, to jednak oznacza to, że Jakiś zewnętrzny wróg zastanowi się dwa razy, czy uderzyć na te instalacje, ponieważ to byłoby już uderzenie w posiadacza tych środków, czyli w Stany Zjednoczone, czy może w Francję. I tu myślę, że Francja mogłaby być zdecydowanie większym gwarantem. Ich podejście do użycia środków atomowych jest zdecydowanie inne i są o wiele bardziej, jak to określić, chętni do ich użycia. I tak Stany Zjednoczone mają tych głowic 20 razy więcej, 15 razy więcej, tylko że to, co ma Francja, wystarczy na Rosję. Tak, a propos, kiedyś sobie liczyłem, ile tych celów jest, ale to już dawno temu, chyba 10 lat temu. Nie tylko w przypadku Rosji, ale w przypadku Polski, Niemiec, Francji, Anglii, Chin, Japonii. Miałem wtedy więcej czasu. I te 300, około 300 głowic, Boże, co ja mówię, francuskich wystarczy. Ale przejdźmy do sedna. I to jest naprawdę wzmocnienie naszego bezpieczeństwa. Tu jednak nie chodzi o takie coś, że o, będziemy mieć broń atomową, o tym kiedyś też porozmawiamy, będzie seria materiałów na ten temat, że no, samo zdobycie broni atomowej jest niesamowicie trudne, kosztowne i oznaczałoby, że stalibyśmy się takim kimś wykluczonym z tej dużej grupy państw, ale większym problemem są środki, żeby je przenosić w sposób skuteczny i żebyśmy mogli ich użyć i żeby je przechowywać, ile to kosztuje, ale o tym porozmawiamy kiedy indziej. Tylko że tu chodzi o inne podejście, że jednak jesteśmy jednym z państw, które na swoim terytorium te środki posiadają. Nie możemy ich użyć jak tylko chcemy, ale jednak taka możliwość istnieje. I to jest jednak pewien rodzaj odstraszania. To już jednak jest coś, co spowoduje, że druga strona zastanowi się kilkukrotnie, zanim nas zaatakuje. A jeśli nawet nas zaatakuje, to nie zrobi tego w sposób taki bezpośrednio, uderzając w nas ładunkami jądrowymi. Pamiętajmy, że nuclear sharing to nie jest to samo, co parasol atomowy. To są dwie różne rzeczy. Ten parasol chyba był nam proponowany przez Francję, chociaż pamiętajmy, że to, co jest pisane przez dziennikarzy, przez innych, te wycieki nie zawsze są prawdziwe, no ale to chyba wiecie. I w przypadku tego rozwiązania wygląda to troszkę inaczej. O tym też kiedyś porozmawiamy. Porozmawiamy też o tym, dlaczego uważam, że gdyby była możliwość bycia w takim programie Nuclear Sharing, spoko, ale gdybyśmy byli w stanie również być w tej materii w ścisłej współpracy z Francuzami, to też by było coś bardzo dobre.
Ponieważ Francja potrafi podejmować niezależne decyzje od Stanów Zjednoczonych. I lubi to robić. I to by był bardzo duży plus. Wiemy, jak polityka się zmienia. Wiemy, że Stany mogą mieć również dużo zajęcia w innych regionach świata. A Francuzi też tam mają dużo swoich interesów, mają tam swoje bazy. Tak a propos. Ale fajnie by było, gdybyśmy byli zabezpieczeni z dwóch stron. Przez tego największego naszego sojusznika i przez sojusznika, który jest niekiedy w kontrze do tego pierwszego, w takiej politycznej, ale jednak dla nas, dla naszego bezpieczeństwa mogłoby to być coś fajnego. Więc nuclear sharing to jest nie posiadanie zdolności, chociaż nie, przepraszam, zdolności wówczas będziemy posiadać, bo będziemy należeć do tego systemu planistycznego, budowania całego systemu, który to zabezpiecza oraz, co bardzo ważne, w cyklu szkoleniowym dla pilotów, dla obsługi, więc te możliwości są, tylko że nie będziemy mieć dostępu do użycia ich, kiedy tylko chcemy. To jest chyba normalne, tutaj niektórym się wydaje, że powinni nam dać i robimy z tym, co chcemy. Nie. My gdybyśmy mieli głowice, to też nie dalibyśmy ich na przykład, nie wiem komu, to też nie dalibyśmy ich na przykład Czechom, Węgrom, Słowakom, Ukraińcom, Litwinom, żeby robili sobie z tym, co chcą. Nie. To jest normalne. Tu myślmy w sposób logiczny. Tylko że chodzi o coś zupełnie innego. Chodzi o to, że to jest coś zwiększający coś, co zwiększa nasz potencjał odstraszający. Jednak jesteśmy w systemie, który może doprowadzić do odpowiedzi na to najgorsze, na ten pełnoskalowy atak z użyciem środków jądrowych. To już jest pewien system odstraszający. I tutaj niektórzy powiedzą, o, ale przecież Białoruś ma broń atomową. Nie, nie ma. I tu nawet to nie jest coś na poziomie nuclear sharing. To nawet nie jest takie coś, że ich ludzie są szkoleni z użycia tego typu środków. Nie. W przypadku Białorusi te środki rozmieszczone ze strony Rosji są zupełnie całkowicie obsługiwane przez Rosjan. Oni nie mają nic do gadania. Im to wciśnięto na siłę w mojej opinii, ponieważ dla nich to nie jest nic dobrego, ponieważ oni już w ogóle nie mają żadnych zdolności do użycia tych środków. Oni po prostu są niejako państwem, które zostało do tego zmuszone. Kazano im to przyjąć, rozmieszczono to obok ich jednostek, żeby wiedzieli, że w razie W wy też dostaniecie, więc musicie być z nami.
I tutaj to odstraszanie nie ma na celu, żeby chronić Białoruś, tylko żeby zmusić ją do współpracy. Tu są zupełnie inne zasady niż w nuclear sharingu. Czyli program, który może wydawać się nie do końca optymalny dla nas, w mojej opinii jest czymś, co jednak nasze bezpieczeństwo zwiększa, wplata nas w ten cały system planowania, daje nam dodatkowe zdolności, tylko że musimy sobie to zaplanować, nie rzucić się na głęboką wodę, jak to lubimy robić, tylko zaplanować, ile to będzie kosztowało, w jakiej formie to będzie, pamiętać o tych parasolach atomowych, wymóc pewne rozwiązania, które może zwiększą nasze możliwości. Pamiętajmy, że jednak jesteśmy na tej wschodniej flance i musimy być traktowani troszkę lepiej. Myślę, że w ogóle to wsparcie ze strony na przykład Stanów Zjednoczonych, ale nie tylko, powinno być zdecydowanie większe. No, skoro my tu jesteśmy, my mamy być tym murem, który ma powstrzymać ten atak. Jeśli te państwa sojusznicze chcą, żeby nie musieć kiedyś w przyszłości wysyłać swoich żołnierzy, żeby nam pomagać, no to warto by było, gdyby chociaż duże środki były przeznaczane na wsparcie nas jako państwa frontowego, tak to ujmijmy. I tutaj myślę, że w nuclear sharing też może udałoby się coś ugrać i myślę, że ta Francja, cokolwiek byście o niej myśleli, tutaj też kiedyś o tym porozmawiamy, ona, jej polityka i decyzje, jakie tam zapadają, potrafią być o wiele szybsze, gdy to jest w jej interesie, tutaj to podkreślmy, no ale każde państwo musi dbać po pierwsze o swój interes i niestety my lubimy o tym zapominać, uważając, że no nie, że to jednak nasz interes jest ważniejszy i inne państwa też będą tak uważać. Nie. Dorośnijmy. Mogą o nas dbać, mogą nam pomagać, ale każde państwo dba w pierwszej kolejności o siebie. A Francja, dbając o siebie, też potrafi zaskoczyć, dbając o swoich sojuszników i w tym wypadku też może byśmy coś zyskali. Więc spokojnie, to nie jest tak, że to zmniejszy nasz poziom bezpieczeństwa. Nie. Jest wręcz odwrotnie. A ci, którzy mówią, że będzie gorzej, że będzie odpowiedź, nieprawda. Pamiętajmy, że po drugiej stronie jest ktoś, a raczej są ludzie, którzy uważają, że prawo do życia należy się tylko silniejszemu. No a tutaj zwiększa się nasza siła. Więc bardzo fajna sprawa, jeśli zrobimy to mądrze, jeśli przeprowadzimy to w skuteczny, fajny, mądry sposób. I tu od razu chcecie powiedzieć, że nie lubimy tak robić, prawda? No może i prawda, ale może teraz się uda. Dziękuję za uwagę. Zapraszam ponownie. Dziękuję za wsparcie. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.